Już rozumiem. To jak spojrzeć w serce wszechświata i znaleźć tam tylko własną duszę. Do tego żółtą!
Auć!
Mam cię, cytryno!
Niezły strzał, mały.
A teraz możesz się już z nimi pożegnać, smarkaczu. Proszę bardzo. Och, ja żyję w cytrynie. Nie ma takiej ilości pudru, która ukryłaby mój wstyd.
Rozumiem cię, to znaczy praca w nadziej mnie wydaje się łatwa, ale... Rany, zaraz, zaraz. Ona jest łatwa!
Jeszcze jeden dzień, tylko jeden dzień.
Co mu jest?
Ziom, źle wyglądasz.
Mamy wyprzedaż płyt z muzyką country. Cały tydzień!
To wcale nie brzmi tak źle.
Ty tego nie zrozumiesz. W kółko puszczają tylko country. Wdałem się w dyskusję na temat dawnego i nowego country i zaczynam się do tego przekonywać.
Ziom, nie!
Ziom, tak! Nie dotykaj tego. To moja terapia.
Ej, wyluzuj. Niczego tu nie słyszę.
Czysty szum. Czyści pamięć z wszelkiej muzyki, tak jak pasta czyści zęby.
Elo, ziom.
Myślę, że powinieneś mu to zabrać. Nie chcesz chyba, żeby wymazał sobie komórki mózgowe.
Jeżeli jeszcze raz usłyszę, Bobby musi umrzeć, to sam stracę je na zawsze. Nie żartuję. To koszmar!
A ile kaw już dzisiaj wypiłeś?
Trzy, nie licząc tej. Całą noc nie zmrużyłem oka. Bałem się, że będę miał sen.
Jaki sen?
O kowboju, który myśli, że uciekłem z jego żoną do wielkiego miasta i przyjeżdża, żeby skopać mi...
Uj, dokąd się tak śpieszysz? Wyglądasz znajomo. Jak masz na imię?
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. Szesnaście mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. Szesnaście, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Wielkie chorowanie.
To tylko sen, Wyatt. Nie każdy kowboj chciałby cię dorwać.
Potrzebuję soku. Szybko!
Robi się!
Jak się spóźnię, będzie po mnie.
Cześć, dzieciaki. Co jest?
Cześć, Niki!
A swoją drogą, co z tobą?
Mam małe napięcia w pracy.
Trener znowu dał ci wycisk?
Jest jak więzienny strażnik. Zakończyłam okres próbny. Jak się spóźnię, zacznę od zera.
Ale przecież jesteś chyba najlepsza.
Tak, najlepsza.
Chciałam tylko...
Um, czemu miałaś okres próbny?
Zamiast złożyć dresy, powiesiłam je na wieszak.
I nie trafiłaś za to do paki?
Masz, spróbuj tego!
Jest ohydny!
Wiesz, nie wszystko jeszcze zdążyłam przeczytać w podręczniku.
Panie, panowie i wszyscy razem! Mistrz Jonesy przybywa!
Niezłe ubranko.
Podoba ci się?
A udajesz idiotę?
Możesz mi dogryzać. I tak wiem, że mnie lubisz. Co to za ponure twarze?
Mamy pracę!
Wiem, znam ten ból i przybywam, żeby was wszystkich ocalić. Patrzycie właśnie na najnowszego pracownika parku rozrywki w tej szacownej galerii.
Ziom!
Ziom!
Świetnie, a ja zamulę się w dziale country.
Na serio? Weź sobie wolne, a przemycę cię do parku rozrywki z okazji Dnia Zdrowia Psychicznego.
Możesz to zrobić?
O tak! Odkryłem boczne drzwi, mogę zabrać was wszystkich.
To lepsze niż praca.
Wchodzę!
Wszystko jest lepsze niż kolejna minuta w cytrynie.
Nic z tego! Nie ma mowy, żebym wzięła chorobowe na jakiś durny park.
Czemu nie?
Kochani, właśnie skończyłam okres próbny. Jeśli mnie złapią, wylecę.
To nic takiego. Ja wylatuję codziennie.
Daj spokój, Jen, będzie fajnie.
Cóż, ja myślę, że jednak nie. Muszę iść do pracy.
Jen, masz prawo wziąć dzień wolny od pracy. Nie? To twoje przeznaczenie.
Przeznaczenie?
On majaczy.
Dzień chorobowego to jest podstawowa część naszego procesu ewolucji.
Co ty wygadujesz?
Gdzie byłaby ludzkość, gdyby nie dzień chorobowego? Nadal żylibyśmy na drzewach, wsuwając banany, owady i takie tam. Jesteśmy ludźmi, bo miliony lat temu jakaś małpa wzięła dzień wolny i wymyśliła narzędzia. Ta małpa powiedziała, dzisiaj nie idę na drzewo, zamierzam rozpalić ogień z patyków, albo może nauczyć krowę, jak dawać mleko.
Mm.
A stąd był już krok do gry w golfa na Księżycu, co doskonale ilustruje moją myśl, bo nawet kiedy astronauci wykonali to szalone historyczne posunięcie, wykorzystali okazję, żeby trochę się poobijać. Tak więc mały kroczek człowieka okazał się wielkim krokiem dla całej ludzkości. Dzień chorobowego to nie jest czysta zabawa, to fundamentalne prawo każdej kobiety, mężczyzny i dziecka. Hurra!
Gdzie Jen?
Wyszła kilka minut temu.
Szkoda.
Niezła mowa.
Muszę lecieć. Wpadniecie?
Jasne, że wpadniemy.
My? Od kiedy jesteś częścią nas?
Będę waszym sędzią. Jest fajna, zabawna, więc wchodzi. Jestem w parku. Przedzwońcie na komórkę, jak będziecie gotowi.
Mamy dziewiątą trzydzieści sześć. Zwalniamy się w naszych miejscach pracy i spotykamy się tutaj ponownie o dziesiątej trzydzieści. Pasuje?
Pasuje.
Pasuje.
Ale fajnie. Hej, a kto jest moim szefem? Witamy w Khaki Bazar. Życzę miłego dnia.
Komunikat. Biorę dzień wolny. Informuję dość późno, ale niespodziewanie przyjechała moja przyjaciółka spoza miasta. Ta przyjaciółka przyjeżdża raz w miesiącu, żeby się ze mną spotkać, ale szczerze mówiąc, ja nie cierpię jej wizyt. Właściwie to doprowadza mnie do szału. Więc dla waszego spokoju i bezpieczeństwa klientów Khaki Bazar biorę dzień wolnego. Jakieś uwagi? Fajnie. Na razie.
Hmm.
Wyatt, co ci jest, stary?
Migrena. Za dużo country, nie zniosę tego jęczenia. Tracę już świadomość.
Rozumiem cię, stary, znam to dobrze. Idź do domu. Usiądź w ciemnym pokoju. Posłuchaj dobrej muzyki albo włącz sobie telewizor.
Posłucham radia.
Jeszcze lepiej.
No i misja wykonana.
Hmm. Tak. Nie. Super. <clears throat> Przepraszam, ziom. Mogę dostać jedną wypieczoną kiełbaskę? Ekstra. Jestem niezły.
Hej, co jest?
Niki, misja wykonana. Zbliżam się do cytryny.
Ja też. A gdzie Jude?
Hej, co jest?
Cześć, Jude, jesteś na linii. Wyatt?
Cześć, ziom.
Hej.
Wyatt!
Hej, czekaj, dam cię na linię.
Hello?
Jonesy?
Niki!
Ziom.
Zium!
Ej, chwila, mam telefon.
Cześć, Niki, to ja.
O, to ty. Poczekaj. Chłopaki, dałam na linię naszą małą Barbie.
Hej!
Hej!
Hej.
Hej.
Jesteście już gotowi?
Właśnie się spotkaliśmy.
Ale zaraz, gdzie jest Jen? Czekajcie, zadzwonię do niej.
Wydaje mi się, że grafit ma chyba większą sprężystość, co pozwoli mi wykorzystać całą siłę zamachu. Nie sądzi pani?
Tak, absolutnie jest bardzo silny.
Oczywiście drewno ma swoją przyjemną, szlachetną jakość, robiącą wrażenie na paniach w klubie, co też jest ważne, prawda?
No jasne, zwłaszcza na tych starszych. Przepraszam na sekundę. Halo?
Jen, gdzie jesteś?
Wszyscy czekamy na ciebie w cytrynie, chodź!
Mówiłam wam, że nigdzie nie idę.
Ale bez ciebie nie będzie zabawy.
Au.
Wyluzuj, Jen, będzie fajnie.
Nie mogę. Nie chcę stracić pracy.
Au.
Próbuję być odpowiedzialna.
To już niemodne.
Muszę kończyć.
Au. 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 Au.
Hej, do zobaczenia. Muszę sprzątnąć piłki do golfa.
Au. Au. Oj, boli, boli.
Więc y, co pan woli, drewno czy grafit?
O.
Jen raczej odpadła.
I ja się nie poddam. Daj nam godzinę, Jonesy. Ona przyjdzie.
Mam wrażenie, że Jen straciła właściwą perspektywę i ogląd sytuacji.
Chociaż raz powiedziałeś coś zrozumiałego.
Nie musisz mnie obrażać, ziom.
Więc pomóżmy jej odzyskać perspektywę. Nadszedł czas na interwencję. Dobra, dzieciaki, mam pewien plan.
Świetnie.
Już mam, chwila. Jestem. Nie zaraz. Zrobiłam to wczoraj. To będzie doskonała przykrywka.
Nieczynne z powodu zamówionego pedikiru. Dobra, zrobimy tak.
Witamy w Happy Bazar. Życzę miłego dnia.
Moja przyjaciółka potrzebuje terapii zakupami. Korzystam więc z mojego rabatu, żeby je zrobić. To i to. I myślę, że dzisiaj rabat dla pracowników wynosi dziewięćdziesiąt procent. Hmm? Jakiś problem? Super, zapiszcie na moje konto. Na razie.
Macie może dół do kompletu?
Chodź, jeśli nie możesz mi pomóc, to przynajmniej nie przeszkadzaj.
Czy mogłabym coś dodać do waszego planu?
Zostaw go zawodowcom.
Proszę, wasze identyfikatory.
U, hej!
Aj! O.
Przepraszam, czy ktoś może mnie obsłużyć?
Halo! Czy ktoś może mnie obsłużyć, proszę? Błagam!
Ziom, wybacz.
Tak? Co? Ale śmierdzi.
O, dlaczego nigdy nie sprzątają tych łazienek? Pachnie tu zupełnie jak w chlewie.
Tak, jak w chlewie.
Niki, czy ty zawsze musisz wszystkich przedrzeźniać?
Wolnego, moja mała wyciskarko cytryn. Myślisz, że tak po prostu możesz wparować w nasze życie i zostać naszą przyjaciółką? Ja znam tych ludzi od przedszkola. Mamy historię, a o tobie wiem tylko, że lubisz różowy.
Nie myślałem, że tak długo wstrzymam oddech.
Zobaczmy. Hmm, nieźle. A identyfikatory?
Zostawiłem je na umywalce.
Więc wróć po nie i spotkamy się w sklepie Jen.
Ale ja nie mogę tam wrócić. Nie mogę.
Możesz.
Nie mogę.
Zrobimy to razem.
Nie wytrzymam.
O, dlaczego faceci zawsze o czymś zapominają?
A nie znoszą, jak robią to inni, dobrze mówię?
Mm, chodźmy, mamy robotę.
My? Mamy?
No chodź.
O, rany. Dlaczego? Za co?
Tylko nie wchodź do drugiej kabiny, cokolwiek robisz. Ziom, mówiłem, żebyś tam nie wchodził.
Halo, tylko sport, gdzie zawsze znajdziesz jakieś super ceny, mówi trener Halder.
Muszę pilnie porozmawiać z Jennifer Masterson.
To nie jest telefon do prywatnych rozmów!
Ale to nagła sprawa. Mówi jej siostra Vicky. A nasza ciocia miała straszny wypadek i Jen musi natychmiast przyjechać do szpitala.
O matko, zaraz ją zawołam. Ale chwila, chwila, poczekaj. Jen nie mówiła mi nigdy, że ma jakąś siostrę.
A bo ja cierpię na chroniczną wstydliwość, więc Jen nie wspomina o mnie, żeby nie narazić mnie na emocjonalne cierpienie. Musi szybko przyjechać. Ciocia Beryl uderzyła się w głowę i straciła pamięć. <laughs> I teraz wzywa Jen.
Ale, Ale skoro straciła pamięć, to jak może teraz wzywać Jen? I co ty na to?
A nie umiem tego wyjaśnić, ale właśnie to wykrzykuję przez cały czas. Jen, Jen, Jen.
Zaraz ją poproszę.
Tylko szybko, szybko!
Masterson, telefon! Nagły wypadek w domu! Twoja ciocia Beryl cię wzywa!
Jaka ciocia? Halo?
Hej, to ja! Porywamy cię!
Ja nie idę. Dlaczego nie pójdziesz z Kathleen i resztą?
Z panną Pedikir? Chyba żartujesz. Nie zostawisz mnie z nią.
Mówiłam wam, że nigdzie nie idę. Dajcie mi spokój.
Nawet nie wiesz, że tego potrzebujesz.
I co teraz?
Plan B.
Ale odjazd.
Ten ekran jest taki wielki jak w kinie.
Szybko!
Gdzie oni są? Powinni już tu być. O, wpadłyśmy.
Zostaw to mnie.
Właśnie w tej chwili potrzebujesz dłuższych rzęs, tak?
Zaufaj profesjonalistce. Auć!
Co jest? Kathleen!
Och, Jen! <laughs> Musisz tam pójść! Ciocia Beryl już ledwo żyje!
Nie dotykaj mnie! Ja nigdzie nie idę i koniec!
Nigdy sobie nie wybaczysz tego, że nie przyszłaś! Potrzebujemy cię!
Co się tutaj dzieje?
Trenerze, Halder! Ona jest taka dzielna! Nie opuszcza pracy, nawet żeby odwiedzić swoją kochaną, umierającą ciocię Betty! Beryl! Ale my jej potrzebujemy! Potrzebujemy jej bardziej niż kiedykolwiek!
Ha! Dziewczyna ma talent. Nareszcie!
O nie! Jest gorzej niż myślałam! Och, tak się cieszę, panowie, że tu jesteście. Johnie Gage i... Jestem świetnym lekarzem, ziom?
Zabieramy cię do szpitala.
Tak, to konieczne.
Nigdzie się stąd nie ruszę.
Ona odmawia! Zróbcie coś!
Lepiej idź, Jen. Twoja ciocia może tego nie przeżyć.
Ja nigdzie nie pójdę. To wszystko jest...
Jest w szoku. Proszę o środki uspokajające. Podwójna dawka Ritalinu.
Czy wyście...
Myślę, że będziemy musieli ją uspokoić.
Na pomoc!
U nas.
Weź wolne, Jen, na tak długo, jak potrzebujesz. Tylko sport, dbamy o rodzinę. Są rzeczy znacznie ważniejsze niż praca.
Zostawcie mnie! Już jesteście martwi!
U, rany! Chciałbym być takim lekarzem. Bach, bach, ale zabawa.
Ciocia Beryl ma u pana dozgonny dług wdzięczności.
Czy ty nie pracujesz w cytrynie?
Tak! <laughs> Mały ten świat, co?
Tylko sport, mówi trener Halder.
Tak? <clears throat> Halo, tu ojciec Jen. Chciałbym, żeby córka przyszła do domu. Miała miejsce <clears throat> bitwa na jedzenie. Jedzenie jest wszędzie i ktoś musi to sprzątnąć.
Eee, rozumiem. Dobrze, zaraz odeślę ją do domu. Oczywiście.
Dziękuję! <clears throat> Dziękuję. O, jestem niezły.
Wychodzę!
Jesteście trupami, niech no tylko się uwolnię.
Nie wściekaj się, Jen, to tylko zabawa.
Ale jak mnie złapią, wylecę z pracy.
Nikt cię nie złapie. Wszystko pod kontrolą. Teraz jesteś wolna jak ptak.
Chyba masz rację, pomimo że jestem przywiązana do łóżka.
No cóż, coś za coś.
Witam w moim świecie, przyjaciele. Zapraszam.
Aha.
No chodź, jeszcze nam za to podziękujesz.
Milutki, co?
Ale mamy krokodyla!
Mm, uwielbiam watę cukrową.
Jude, jesz hot doga?
No cóż, ziom, obsesja na punkcie kiełbasek.
<laughs> Wiecie co? Nie chciałam brać wolnego, ale cieszę się, że mnie zmusiliście.
Ach.
Może od czasu do czasu trzeba być trochę nieodpowiedzialnym. Weźmy takiego trenera Haldera. On potrzebuje dnia zdrowia psychicznego. To znaczy, to po prostu tylko głupi sklep. I po co się tak stresować? To tylko sposób, żeby a, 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 zrobić coś pożytecznego społecznie i nauczyć się pewnych umiejętności.
Wracasz na okres próbny, Masterson.
Mogę wyjaśnić?
Masz szczęście, że od razu cię nie wyrzucam. Myślałem, że jest w tobie potencjał na stanowisko kierownicze, ale najwidoczniej się pomyliłem.
Tak, pomylił się pan. No to co, przejedziemy się jeszcze raz żygającą kometą?
Brawo, Jen!
Byłaś niezła.
Dzięki.
Masz talent, mała. Gdzie nauczyłaś się tej sztuczki z rzęsami?
My, profesjonaliści, mamy swoje sekrety. Kiedyś chciałam grać w serialach.
Oddaję, bo zdaniem mojej przyjaciółki za bardzo jestem w nich podobna do was. Jakieś uwagi?
Byłoby miło być obsłużonym.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz, dialogi Maciej Michalski, dźwięk i montaż Ilona Czech-Kłoczewska, organizacja produkcji Elżbieta Kręciejewska. Wystąpili Agata Buzek, Anna Sroka, Katarzyna Godlewska, Maciej Zakościelny, Aleksander Czyż, Modest Ruciński, Paweł Szczesny, Magdalena Krylik, Olga Borys, Jacek Czyż, Anna Apostolakis, Andrzej Hausner, Wojciech Szymański, Jerzy Mazur i inni. Kierownictwo muzyczne Ilona Czech-Kłoczewska. Piosenkę z tekstem Marka Kreislera śpiewał Krzysztof Pietrzak.